Witam wszystkich bardzo serdecznie. To ja, wasz ulubiony youtuber. Już niebawem. Stało się, nie da się tego procesu już odwrócić. Nabyłem taką oto rzecz sobie. To jest oczywiście PlayStation... Jezus Maria, jak to się nazywa? Portable to się nazywało? Tak, portal, nie portable. O ludzie. To jest PlayStation Portal. Nabyłem. Część osób kojarzy moje filmy, kiedy mówiłem o tym, że sprzedaję swoje Nintendo Switch 1, ponieważ niebawem pojawi się Nintendo Switch 2. Część osób też może kojarzyć mnie z tego, że mówiłem, iż Steam Deck, to właśnie jest Steam Deck, jest najlepszą konsolą, jaką kiedykolwiek w życiu miałem, grałem i uważam, że jest to najlepsza konsola. Uwielbiam przenośne konsolki i sprzedałem swojego Nintendo Switch 1, jako że no po prostu Steam Deck, to jest mój pierwszy Steam Deck, w Polsce jeszcze nie było tych Steam Decków, jak ja to zamówiłem sobie, nie pamiętam, z jakiego kraju mi to przysłali. Stary ten nie OLEDowy i w ogóle tak, ale no totalnie, totalnie to jest po prostu wspaniała konsola i jakby wyparła u mnie totalnie z Nintendo Switch. Jeden, nie miałem, wtedy był jeden Nintendo Switch. I teraz tak, miałem kupić sobie Switcha 2, ale nie kupiłem sobie Switcha 2. Kupiłem sobie za to PlayStation Portal, który dostał tą aktualizację, że teraz jeżeli wykupi się ten abonament taki ten, że w chmurze, możesz sobie grać, patrz, w GTA 5 możesz sobie grać w chmurze normalnie, tak? To była konsola, która dla mnie była bezużyteczna, ponieważ ja nie posiadam PlayStation 5 po prostu. Nie mam, mam PlayStation 4 mam, ale PlayStation 5 nie mam, uznałem, że nie do tego kupował. Tam nie ma tylu tytułów, które, na tym ja wolę sobie tak przenośnie grać, a nie, że przed tym, no jakoś tak po prostu wolę. I no, nie, to dlatego nie kupiłem, bo trzeba było mieć Playkę 5, tak? Trzeba mieć było Playkę 5. Czy to jest napisane, w jakim języku są też gry? Czy na przykład Persona 5 jest w języku polskim? Czy trzeba czytać te bo to nie jest Persona 5, to nie jest gra. To jest książka. To po prostu się nie ma. A jest głos angielski, a język jest polski. O, i to jest właśnie jedyna szansa na to, żeby zagrać, przeczytać książkę Persona 5. A to jest taktika. To nie jest ta... Dobra, ta konsola nie miała sensu, jeżeli nie miała Playki 5, teraz ma, no bo możesz sobie... I teraz właśnie nie mam tej Playki 5 i zamówiłem to, mówię, kurde, Michał, kupiłeś sobie Portala, tak? I zaraz się okaże, że tego się nie da w ogóle odpalić, bo tam, wiesz, niby grać można w te gry z chmury, ale nie byłem pewien, czy nie potrzeba do aktywacji Playki 5. Nie potrzeba. Sprawdziłem na własnym doświadczeniu. Z 1100 zł przeceniona była na 900, a potem okazało się jeszcze, że już miałem w sklepie, byłem już, ale ostatnia sztuka była, jak jest ostatnia sztuka czegokolwiek w sklepie, to tego nie kupuję, jako że z góry zakładam, iż jest to towar niepełnowartościowy, bo może być z jakiegoś zwrotu, czy wiesz, czy gdzieś upadł komuś i tam nikt nie chciał tego wziąć. No nie, no tak może być, tak? No to nie wziąłem, wróciłem do domu, patrzę, nie dość, że w tych mediach wszystkich i RTV-ach jest promocja, że jak weźmiesz drugą rzecz, to całość 5% taniej wychodzi, to już w ogóle obniżało tą cenę z 900 tam do trochę niżej. To jeszcze się okazało, że gdzieś tam kiedyś coś w MediaMarkcie kupowałem i te punkty mi zostały, które zaraz by mi się zresetowały, znaczy się straciły. I patrzę, wchodzę, wiesz, te punkty normalnie na kupon zamieniam, 777 zł zapłaciłem za. Kupiłem sobie tego PS Portala i jeszcze o szybką kartę pamięci, która no zawsze się do czegoś przyda, tak? No nie oszukujmy się, karta pamięci przyda się do czegoś zawsze. To jest taka, że możesz sobie tam nagrywać w 4K czy coś, 128 giga, dużo się nie zmieści. No ale za darmo? No co, za darmo? Z taką prędkością super. Jestem zadowolony. Kupiłem tego portala i taki, wiesz, taki trochę tam zdenerwowany to włączałem, mówię, a jak nie będzie działało, to już rozpakowałem, zarejestrowałem się, nie ma żeby oddać już potem, już nie oddasz tego potem. A ładnie to jest zapakowane, chciałem wam powiedzieć, bo tak. Problem jest taki, że nie chce mi się już tego ściągać tam z góry, ale to jest to, tak, to jest to pudełko, w tym pudełku jest takie szare pudełko i w tym szarym pudełku jest jeszcze takie szare pudełko kolejne i całość takie tworzy taki jakby trochę, że to takie dosyć luksusowo przyjemne to jest. To było w tym. Z tym już miałem do czynienia, bo tam miałem kiedyś to w rękach, także mi to bardzo przypasowało. Jasny ten obraz jest, no cała masa gier. I tak, kolejna rzecz to była taka, że wiesz, musiałem ten abonament wykupić tam na cały rok, bo taniej wtedy wychodzi. O Jezus Maria, już się zmęczyłem tym gadaniem. Za dużo już tego gadania jest. Nie chcę już mi się tyle gadać. Trochę mnie znudziliście. A bo to są według ostatnio dodanych, więc to... No to trochę tutaj ten soft jeszcze mogli poprawić, żeby... Ale tu są jakieś tam segreguj według czegoś, tam bla bla bla. No ma cała masa tych gier i widzicie, w Demon Souls sobie tutaj ograłem już. W Silent Hill, ale to o grach kiedy indziej. I zanim no co, wykupiłem ten abonament, mówię, kurde, jak to nie będzie działało mi teraz, no to tak, to nie dość, że konsola poszło tam kilka stówek, to jeszcze na ten abonament roczny kilka stówek. No i już szykowałem gdzieś tu, miałem już, patrz, o.
Przyszykowałem już sobie te chusteczki, gdybym miał płakać po prostu. Ale nie musiałem, bo okazało się, że to naprawdę sprawnie działa. Wszystko ładnie się podłączyło, wszystko ładnie działa. Mam to i to. I tak zrezygnowałem z tego Switcha. Ze Switcha zrezygnowałem tego drugiego, bo to nie no, czekałem na tą edycję Elden Ringa, tą Tarnishment Edition czy coś tam. Pół roku nie wypuścili, no to trudno. To jest gra, która by mi sprzedała, która sprzedałaby mi tą grę, tę konsolę Nintendo Switch 2, ale nie wypuścili, tak? W GTA muszę jeszcze sobie zagrać. Kiedyś kupiłem GTA, kiedyś sobie GTA kupiłem sobie kiedyś od Rockstara bezpośrednio, po czym zapomniałem hasła e-maila, z którego ją kupiłem. Nie, straciła się po prostu. To pamiętam, że nawet z Adrianem kiedyś graliśmy sobie w tą piątkę i tyle. I straciłem tą grę, bo nie wiem, gdzie ona jest już nawet. No więc mógłbym sobie pograć, bo nawet mnie taka ochota naszła, że teraz, wiesz, tam samochód, ten, pojeździć czymś sobie fajnym. Zrezygnowałem z tego Switcha, kupiłem PS Portal, jaram się na razie niesamowicie i działa to po prostu świetnie, ale to będę nagrywał. Pokażę wam, jak te gierki tam chodzą na tym i przy okazji będę parę słów na temat gier, mocno krytycznie oczywiście, bo ja jestem bardzo taki wybredny, jeżeli chodzi o gry, nie? Na przykład myślę, że gra typu Spider-Man, jaki to by i który by nie był, nie jest w stanie mnie zadowolić w jakikolwiek sposób, więc będę krytykował, ale to może nie dzisiaj. Póki co jestem mega zajarany tym, że to kupiłem. No, mam PlayStation 5 praktycznie za 700 zł, przenośne PlayStation 5 nabyłem. Z biblioteką gier tutaj, wiesz, na cały rok mogę sobie ten potem, będę musiał znowu tam te parę stówek wydać na ten abonament, ale no jaram się niesamowicie. To jest trochę w złą stronę krok, tak, bo ja jestem trochę kolekcjonerem, tam lubię sobie, wiesz, pozbierać gierki, ale no tu jest tyle tego, różne rzeczy będę tu robił. No. Pozdrawiam serdecznie, bo jestem tak zapowietrzony, po prostu odzwyczaiłem się już od gadania, nie chcę już mi się z wami więcej rozmawiać. No, widzimy się przy okazji prezentacji jakiejś gierki z tego. Elo.